Gdzieś na masywie Mont Blanc po włoskiej części Alp znajduje się jeden z najbardziej futurystycznych schronów górskich. Częściowo zawieszona w powietrzu konstrukcja umieszczona na wysokości dwa tysiące osiemset trzydzieści pięć metrów otwarta jest dla każdego, kto zdoła tam dotrzeć. Postanowiłem spróbować swoich sił i udałem się do Włoch, gdzie dołączy do mnie mój przyjaciel Kuba. Cel na najbliższe trzy dni był jasny. Idziemy na trekking w Alpy, a przy okazji nocujemy w schronie przy lodowcu Freeboots.
Twór?
More than
To musisz wypikać, ale było zajebiście.
Naszą wędrówkę rozpoczęliśmy w miejscowości Saint-Rhemy-en-Bosses. W drodze na zachód prowadził nas szlak Alta Via jeden. Długodystansowa trasa trekkingowa, która zahacza o podnóża gór takich jak Matterhorn czy Mont Blanc. My zmierzaliśmy w kierunku jej najwyższego punktu, który zamierzaliśmy osiągnąć dopiero jutro.
Przed nami jeszcze osiemset metrów przewyższenia.
Jak myślisz, że jest otwarte?
Otwarte.
Wow. Wieloosobowe hamaki chyba. Albo możliwe też, że gadam głupoty. I to jest zwykła sieć rybacka.
No, nie wiem, czy bym chciał tu spać. No, jeśli by nie było innego schronienia, to myślę, że... Myślę, że tak. Z własnej woli to może nie.
Wybiła właśnie godzina siedemnasta, a za nami siedem i pół kilometra. Po drodze mijaliśmy parę opuszczonych wiosek. W takich wioskach możecie znaleźć e, źródełka wody. Takie, co leci woda, można napełnić.
Pierwszy dzień był rozgrzewką, dystans około jedenastu kilometrów i tysiąc metrów przewyższenia. Prosto do schroniska Rifugio Frassati, gdzie wcześniej zarezerwowaliśmy sobie nocleg.
Jesteśmy prawie na miejscu. Do schroniska został kilometr. Udało nam się dotrzeć prawie do schroniska. Zaczyna padać. W sam raz.
Buonasera! Dotarliśmy właśnie do schroniska Rifugio Frassati i jesteśmy już po posiłku, po trzech daniach tak naprawdę, po zupie, daniu głównym i deserze. Fajnie, fajna atmosfera, taka typowo schroniskowa, wolontariusze pracują.
No i co? Jesteśmy zmęczeni trochę, zimno jest. Nie spaliśmy prawie nic dzisiaj, <laughs> ale dzisiaj się wyśpimy i jutro czeka nas fajny dzień.
A schronisko Rifugio Frassati mieści się na wysokości dwa tysiące pięćset czterdzieści metrów, e, czyli jest to najwyższa wysokość, na jakiej byłem. Kuba też. Fajnie, jutro idziemy jeszcze wyżej, bo
Nasz obecny rekord to były Rysy dwa tysiące pięćset, a dzisiaj jesteśmy czterdzieści metrów wyżej i yy, w ogóle teraz się dowiedziałem, że to jest wyżej. Nie, nie czuję się, jakbym był wyżej.
jesteśmy wysoko, ale nie czuć tego w ogóle. W porównaniu do wyprawy na Rysy, może też warunki pogodowe są dobre i przez to. Schronisko Rifugio Frassati zostało wybudowane przez wolontariuszy z organizacji Mato Grosso. Budowa rozpoczęła się w dwa tysiące ósmym roku, a skończyła trzy lata później. Za nocleg z wyżywieniem przyszło nam zapłacić pięćdziesiąt euro od osoby, a cały dochód schroniska jest przeznaczony na wsparcie dalszych projektów organizacji.
Zaczynamy wędrówkę. Dzień drugi. Opuściliśmy schronisko i musimy udać się na szczyt w wysokości dwa tysiące dziewięćset metrów.
Bez liny to by było ciężko, nie? Straszne błoto. No, tu jest ciekawe, ci powiem.
Jesteśmy na najwyższym punkcie naszego trekkingu. Szczyt Col de Malatra. dwa tysiące dziewięćset dwadzieścia pięć metrów. Wyżej już nie będziemy. A tam za mną widać górę, na którą będziemy się wspinać.
Z której strony był lepszy widok, nie?
Hmm.
Nie wiem, czy iść tam zrobić zdjęcie, czy tu. Najchętniej to bym na samym szczycie tam sobie posiedział.
Dzisiaj już wyżej nie będziemy.
Biwako jest niżej?
Tak.
Niżej.
Schodzimy w dół, w dolinę. Przed nami osiem kilometrów zejścia. Na dole jest jakieś schronisko, gdzie będziemy mogli coś zjeść i, i potem będziemy uderzać w górę znowu. Tylko to już będzie naprawdę strome podejście. Ciężko?
Nie, teraz jest mega spoko.
Przeraża mnie to, że musimy zejść w dół <laughs> i potem od nowa do góry tam iść.
Schronisko Rifugio Bonatti znajdowało się dziewięćset metrów niżej od wcześniej odwiedzonego szczytu. Był to nasz ostatni fragment szlaku Alta Via jeden.
Coraz wyższa ta góra się robi.
No już, już budzi respekt powoli.
Wiem, że jeszcze za wcześnie, żeby oceniać, ale co mówisz na to?
Wielkie dwie tace jedzenia, jestem przeszczęśliwy.
I widok. Najedzeni. Idziemy dalej w dół. Jesteśmy na najniższym punkcie. Przed nami została tylko droga w górę.
Z doliny Val Ferret zaczęliśmy podejście w kierunku Bivacco Gervasutti. Przed nami tysiąc dwieście metrów przewyższenia na dystansie prawie czterech kilometrów.
Niestety słońce wyciąga z nas ostatnią energię, którą mamy. Staram się zlokalizować nasz punkt docelowy, ale go nie widać. Tak jak wcześniej z tamtej góry go widzieliśmy, tak tutaj jest to niemożliwe, jest on gdzieś schowany za skałami. Tak czy inaczej zostało nam dziewięćset sześćdziesiąt metrów przewyższenia, czyli całkiem sporo. Any of you remember how many people was there in the bivacco?
There were a lot of people, but I have no idea if they're gonna sleep there or not.
Yeah, exactly.
Some were already coming down with us.
Yeah. Could be full. Are you aware how many people is upstairs?
I think more than fifteen.
Spotkaliśmy cztery osoby po drodze, które powiedziały nam, że ciężko będzie znaleźć miejsce do góry, bo już jest pełen zestaw. Jedyna opcja to spać na ziemi, ale nie mamy ani karimaty, ani żadnej maty. Potem jeszcze spotkaliśmy starsze małżeństwo, które również powiedziało, że jest około dwunastu czternastu osób, a ogólnie łóżek jest dwanaście. No ale decyzja jest taka, że idziemy na górę. Jesteśmy wyżej niż poprzednie schronisko, w którym byliśmy. Tam jest dolina, a przez tamte szczyty dzisiaj przechodziliśmy. Także kawał drogi. I jeszcze kawał przed nami. Im jesteśmy wyżej, tym mamy lepsze wiadomości. Ostatnie państwo, które przychodziło, powiedziało nam, że do góry jest tylko sześć osób na dwanaście łóżek. Więc w porównaniu do pełnego oburzenia od osób, które mówiły nam to na początku, jest dobrze.
Ogólnie to co kolejnych turystów mamy inne informacje. Jedni mówią, że jest piętnaście osób, full, nie ma miejsca. Inni mówią, że nie wiedzą. Inni mówią, że jest sześć. <laughs> Także musimy iść po prostu zobaczyć, bo nie ma innej opcji.
I czas założyć uprzęże, bo zaczynają się liny. I Będziemy się przypinać, bo jest tu stromo. Jest jeszcze jedno przejście przez rzekę. Poprzednie zrobiliśmy w złym miejscu i, i było ciężko. Zaczynamy się wspinać.
Pierwsza Via Ferrata za nami. Pierwsza w sumie w życiu i pierwsza na tym szlaku. Było zajebiście, to musisz wypikać, ale było zajebiście. Znowu pod górę.
Tak, dzisiaj byliśmy tam.
No.
Potem zeszliśmy tam, do schroniska, w dolinę i doliną do góry aż tu. A idziemy tam. Niesamowity widok.
Nienawidzę śniegu. Nie ufam. Nie lubię.
Ostatnie przejście po śniegu dzisiaj.
Tu ktoś zjeżdżał tutaj?
No tak wygląda, jakby ktoś zjeżdżał. Taka to wspinaczka.
Najgorszy odcinek yy, tej podróży dla mnie osobiście. Co chwilę się ślizgałem na tym śniegu. But mi zjeżdżał. Kijkiem musiałem się wbijać, żeby nie zlecieć tam na dół. Jakiś kamień co chwilę trąciłem i <laughs> tylko widziałem, jak się turla na sam dół. Masakra.
O, widok jest piękny. Ostatnie promienie słońca. A my prawie jesteśmy na górze. Już naprawdę blisko. Zostało trochę wspinania. Jesteśmy.
Spinać mogę źle. Cały czas.
No, ale chodzenie po śniegu jest...
To jest masakra.
Ostatnie metry. Szczyt zdobyty.
Zmęczony trochę jestem. Ten odcinek przed Via Ferratą był najcięższy. GoPro padło.
No.
My też.
Bivacco Gervasutti to wyjątkowe miejsce. Futurystyczna kapsuła zawieszona gdzieś nad lodowcem, a w dodatku samowystarczalna. Od ponad dwunastu lat służy jako godny następca swojej pierwotnej drewnianej wersji. Ze względu na to, że mieliśmy tu dostęp do płyty grzewczej, to z samego rana wybrałem się po śnieg, który następnie mogliśmy przetopić na wodę.
Poranna wyprawa po śnieg. Piękny widok nas dzisiaj zastał. Tam. Nasze miejsce.
Energią dostępną z paneli słonecznych możemy sterować wewnątrz schronu, o czym opowie Kuba.
Pierwsze mamy do płyty indukcyjnej. W sumie to jest płyta grzewcza. Do gniazdek, do światła w tym pomieszczeniu, do światła w sypialni, do wyłączenia tych świateł, do komputera, nie wiem co jest na komputerze, nie chcę sprawdzać, do radia i tutaj się testuje, czy jest sygnał i czy jest prąd.
A jeszcze jest S O S call. Ostatni. A tu mamy sypialnię. dwanaście łóżek.
Gdzie spałeś sobie dzisiaj? Tu?
Tu.
Nie, tutaj? Ale bardzo wygodnie mi się spało. Paradoksalnie spało mi się lepiej niż w tym schronisku dzień poprzedni.
Nie mogę powiedzieć tego samego niestety.
Tutaj mamy dwa prysznice z ciepłą wodą. Nie wiem, żartuję oczywiście, tu jest wyjście na śnieg.
Kuchnia oczywiście jest w miarę wyposażona. Jest tu jakaś kawiarka, butle, które są w pewnym stopniu jeszcze wypełnione. Patelnia, sztućce, kawiarka. Wszystkie okna można otwierać.
Krótko przed wyjściem dopisaliśmy się do listy gości i zjedliśmy śniadanie chyba z najlepszym możliwym widokiem.
Zostaliśmy sami, chociaż było pełne obłożenia, to wszyscy już poszli na dół albo do góry. I nas za chwilę też to czeka. Droga w dół.
My daddy said, gotta keep one eye open in your bed, 'cause there's a time coming when the devil gonna come for you. So my trigger finger stay.
To co, pakuję się.
Zaczynamy zejście. Żegnamy się z tym pięknym schroniskiem.
Dobra, to pierwsze ominę. Nie róbcie tak, ale to pierwsze ominę.
Pierwsze zejście wspinaczkowe za nami.
Będzie dzisiaj zjazd, jak nic, nie?
Ach, najlepsza technika. Wczoraj jak chodziłem po tym śniegu, wieczorem było trochę zimno, się bałem o życie, a dzisiaj fajnie jest, można się ślizgać, zjeżdżać.
O, plus ten śnieg, po którym teraz schodziliśmy, nie był jakoś eksponowany, nie było jakoś stromo. Były momenty, gdzie można było po prostu sobie iść bardzo szybko. A droga w dół idzie trzy razy szybciej, bym powiedział, niż droga w górę. Ale schodzenie z takim widokiem to coś pięknego. Chyba najgorszy rodzaj podłoża do chodzenia. Takie rumowisko skalne. Nic przyjemnego.
Jednak zmieniam zdanie, jednak śnieg jest lepszy.
Śnieg jest lepszy, bo wylatujące kamienie spod nóg to nic przyjemnego. Tak w ogóle trasa do Bivacco Gervasutti to nie jest żaden oficjalny szlak, ale jest wyznaczona trasa i jest oznaczona ona takimi kropkami, które łatwo zgubić.
Niektóra droga może się wydawać yy, łatwiejsza i, i tam się automatycznie skręci, a to potem wcale się nie, <laughs> nie okazuje łatwiej. Ostatnia ferata przed nami w dół i potem już będzie chyba lekko.
O, dalej schodzimy. Słońce grzeje niesamowicie. Już prawie koniec drogi. O. Najgorsze w tym wszystkim jest temperatura. Ale we made it, jesteśmy na dole. I ten oto most żegna nas z górami. To była dobra przygoda.
Tak się kończy nasza wyprawa. Przed nami jeszcze jeden dzień zwiedzania Mediolanu, ale tego już nie będziemy mieszać sportu yy, z rekreacją. Także no, tyle. Co? Dziękuję wszystkim za uwagę. Dziękuję Tobie, Sebastian, dziękuję sobie, że nie zginąłem w tych górach. Było fajnie i do następnego.
Jeśli nadal oglądasz, to napisz proszę komentarz. Dzięki temu film dotrze do większej liczby odbiorców. Dzięki i do następnego.